No to siema wszystkim, jestem Kruszec. Niedawno wam wysłałem ankietę, co byście chcieli najpierw obejrzeć, jaki pierwszy film ma się pojawić najszybciej. No i zadecydowaliście, że wleci pierwszy Garry's Mod. No to proszę bardzo. Dzisiaj wam pokażę na PSP Garry's Mod, oczywiście takiego działającego, podobnie jak na komputery, ale dla mnie Garry's Mod nie jest oczywiście nowością, ponieważ kiedyś nagrywałem Garry's Moda kiedyś na kanał, robiłem animacje, bo, no ale ściągnąłem od Pajajo te postacie, ale no trzeba trochę się zaatencjować.
Niedługo. Tylko podłączyć. Chwila, zaraz będzie gotowe.
No nie ma inaczej. Kiedyś też dużo grałem z Grzesiem Garry's Moda, bo jak się chwaliłem, jak kupiłem, to też chciał kupić i graliśmy se i się zabijaliśmy. No dobra, ale koniec pierdzielenia. Dzisiaj chcę wam pokazać na konsoli PSP Garry's Moda. I tak, 33%. Mam tu na ładowaniu. Oczywiście tutaj jest łącze jack, czyli będziecie mieli tutaj dźwięk. Mam tu na Remote Joy już jest przechwyt już od razu. Też wam pokażę, żeby ten nie pokazać. Bo na chwilę wam pokażę to na PSP, żeby wszyscy uwierzyli, o co chodzi. Chwileczkę, gdzie to jest? Tutaj w Apps and Games. Pod folderze. O, to może Crosscraft to sobie damy później. Ok. Dobra, to się nazywa QMOD, bo tak się nazywa Garry's Mod na PSP, ale to mniejsza o to. Kurok. No to ma kuźwa 10 lat ten projekt, nie? Dobra, odpalamy. Ok. No i tak to wygląda. Garry's Mod. Jest też opcja multiplayer działająca. Możliwe. No nie wiem, zobaczymy. Bo oczywiście chciałbym multiplayer, ale no nie mam przy sobie drugiego PSP albo PlayStation Vita. Gdybym miał PlayStation Vita, to bym zainstalował Adrenaline i bym grał z kimś tam wtedy. Play Forever Alone, bo to wiadomo. New Game. No i oczywiście musi się teraz załadować.
O, widzicie, pisze tutaj Garry's Mod, czyli tu jednak tutaj jest dowód, że to Garry's Mod jest, tylko że to się nazywa QMOD, bo no nie wiem, tak sobie autor nazwał. No to jest w ogóle wersja pierwsza. No, okej. Dobra, to jest mapa Garry's Mod Construction. Możecie zaraz ujrzeć na screenie, jak to wygląda na oryginale. No ale no to jest tak. O, widzę, że tutaj pokazała bateria. Dobra. No dobra, to może coś wam... Tak, na początku jak zaczynamy, to można nacisnąć CL i ten. I zespawnić kogoś. Oczywiście jak w Garry's Modzie. O Jezu, wypieprzaj stąd. No i mamy tutaj bronię oczywiście, zaraz wam pokażę. Dobra, tylko może lepiej będzie jak to... No, pokażę to na najlepszym ekranie. Okej. No dobra. No dobra, to jest Garry's Mod. I teraz tak, pokażę wam sterowanie. No, tutaj proste jest sterowanie oczywiście. No, oczywiście tym przyciskiem skaczemy. O, czekaj. Quartal Portal PSP. Any problems, remember to report it. To już tak, tutaj tak jest ten martwe, że nie ma co. Trigger. Czyli tutaj pistoletem tutaj spawnimy coś. Tutaj chwileczkę. Funkcja to toolguna i wybieramy jakiś przedmiot tutaj tym D-padem, a tutaj wybieramy sobie toolguna. O, czekajcie chwilę. O, nie, tym D-padem. O, to jest toolgun. Oczywiście. No i tak to wygląda. Dobra, tutaj można sobie zespawnić, tym przyciskiem można zmienić. Tutaj można, o Jezus Maria. Dobra, idą mnie zabić mnie, o. A jeszcze wracając jeszcze do tego sterowania. A no w sumie, bo tymi przyciskami akcji, kółeczkiem, krzyżakiem, trójkątem i kwadratem, no to oczywiście tutaj to jest sterowanie dochodzenia analogiem i jedziemy kamerą. Moim zdaniem to chyba będzie lepsze sterowanie do Minecrafta na PSP ogólnie. Prop. Tak, L spawnujemy, a tym usuwamy oczywiście.
Tam jest trochę tych do wyboru tych rzeczy. Oczywiście tutaj, o, jest tutaj ściana. O, patrzcie. Wiecie co? Zobaczcie, jak Fortnite, kurwa. <laughs> No, Fortnite na PSP można by zrobić stąd, ale no wiecie, architektura PSP jest taka archaiczna, a nie inna. Bo 64 MB RAMu, no kto będzie ten... No kto będzie Fortnite na PSP tworzył? Battle Royale na PSP, nie? Ale szczerze, Fortnite to gówno, nie polecam. Dobra, tu jest jakaś ściana. Dobra, to coś innego. No i tutaj można sobie zespawnić te bronie oczywiście. Tu mamy troszeczkę do wyboru. No ten shotgun to chyba już wam pokazywałem. Trochę to coś słabszego, dobra. No tutaj jest troszeczkę lepszy shotgun. A nie, to jest minigun. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> No. No to tyle z tej mapy, nie? Żeby was zanienudzać, to przejdziemy na kolejną mapę. Tylko zobaczę, ile to się nagrywa. O, 7 minut już. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze. Dobra. I tutaj wchodzimy w Maps. I tutaj sobie wchodzimy no, w bedroom. Ta mapa bedroom trochę mi się tutaj przypomina, bo z takiej jednej modyfikacji z warsztatu Steam. Bo rzeczywiście coś widziałem podobnego, ale no serio. I widziałem coś podobnego, zaraz możecie zobaczyć zaraz na screenie. No. Dobra, ładnie to wygląda. <clears throat> O Jezus, tu ciemno jest. No tak, nie wiem jak tu podskoczyć. Znaczy mogę tylko skoczyć, ale wejść tutaj na górę to nie wiem. <coughs> Przepraszam za kaszel, ale jeszcze do końca nie wyzdrowiałem. Play Forever Alone Maps. Dobra, przejdziemy sobie tu od razu i przedstawię wam te wszystkie rzeczy. O, tu świetna mapa jest. O Boż. Dobra, szczerze to... Dropy to też są. <laughs> Czy ja słyszę swojego psa? A, to jest... No, już to jest drugi raz, w którym słyszę psa podczas nagrania, nie? 2 lata temu to słyszałem, a teraz...
O Jezus, słyszę tego psa. Przepraszam, ale no. No. Dobra. 41%. O. Rakieta. To jest lepszy ten. Ten. Minigun chyba. O. Aha, tu się kończy. Wyrzutnia granatów. Aha. Wyrzuca te ikony kamery, nie wiem czemu. A, czekaj, bo... A, to się zbiera. A tu się stawia pochodnie, nie? <coughs> Dobra. Teraz idziemy dalej. Cliff Floor, coś nie wiem, co to jest. W ogóle to jest lepsza adaptacja CS-a, nie? Ale to Garry's Mod, no. Dobra, co to jest? Aha. No, też tutaj jakieś ściany ogólnie. Bo jakby wgrać, nie wiem, z Counter Strike'a mapę Dust, to no może coś by się dało. Może bym coś zakombinował, nie? Dobra, tylko zobaczę, co tam. Dobra, item Rockets, Key, klucze, nie? Klucze mają podobne tekstury, że mógłbym otworzyć każde drzwi w Liberty City Stories, nie? Mówię tu o GTA. O, planuję też zrobić film z Cheat Device, ale zobaczymy. Nie dałem w ankiecie, bo nie wiem, czy takie popularne to jest te. Ale no zobaczymy. Dobra, tutaj są takie te pick-upy.
No. Armor. Tutaj się spawni zombiaki. No tutaj się spawnią tam NPC-ty, nie? No ale szczerze wam powiem, że no teraz zrobiłem z tym. O Boż. Dobra, idę zabić tego ciotę. Czekaj. Dobra, nie da się zabić, więc no. Dobra, no w sumie z tym ekranem powiększenia miałem dobry pomysł. A, to zebrałem se. Okej. Prop. A, to jest tylko te, prop. Czyli to nie działa. To nie jest ten PC. O, tu jest dopiero. Ała. A nie mam czym przy... Aj, ale sterowanie jest do dupy, nie? Nie mam jak przejść. Wow. No tutaj się NPC-ty spawnią, no tutaj jest trochę do wyboru. O, bateria się ładuje znowu. Prop. Dobra, ja tu nie będę <coughs> spawnował. A to jesteśmy my. Tak nas gracz widzi. Czekaj, co to jest? Jakiś sportowiec, kurde? No, ogólnie fajna ciekawostka zostawił autor. Tutaj mamy kamerę oczywiście. Move. Tutaj są kamery, nie? A, wiecie co? Czekajcie, view kamera. Nie, to nie działa. Zmień efekt. Bo tutaj też jak... No w sumie można zmienić właściwości toolguna. Move Z. Move Y. Move X. No to taki toolgun taki se. Ale no dobra, ale jest przynajmniej coś. Przynajmniej no jakby się dało przycisnąć tym toolgunem jeszcze coś, to może byłoby ok, ale no wiecie, takie jajca są. Change frame. Zmień skina. U.
Dobra, tu jakaś... Tu załadowało czcionkę, czekaj, a tego? Też, no to czyli takie se. Dobra. RATZ. Uuu. No tutaj można godzinami tu pracować. Patrzcie, zdycham, nie? Umarłem. Roate Y axis. X. Remove tool. Dobra, to, no to Garry's Mod tutaj jest niezły. Dobra. No efekt jest tylko taki, nie? A to jest mapa Game Constructions, nie? I Boże, jak ja odpaliłem to, to jak tam idę, to aż mnie tak bolą te oczy. O Jezus, od tego, ale to ściana jest straszna, ale oczy od tego bolą, że ja pierdzielę. O, szmordę jeża. Dobra. No dobra, to wiecie. To chyba wszystko, co pokazywałem w tym Garry's Modzie na PSP. Oczywiście ten Toolgun jest też oczywiście taki zajebisty. Jeszcze wam pokażę. O Jezus Maria. O, pa, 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 wyścigi, nie? <laughs> XD. Dobra, jeszcze teraz tu. Dobra, tutaj ściany nie da się tekstury zmienić. No tutaj to są te ustawienia Toolguna. A tutaj tu można spawnować se. No. Tak to działa. No i dobra. Film trwa prawie 20 minut, nie będę wam przedłużał. Będziecie mieli link w opisie do pobrania oczywiście Garry's Moda na PSP. A ja życzę <laughs> wam miłego dnia. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. I żegnam się z wami. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić dzwoneczka, żeby nie zapomnieć o innych filmach. I do widzenia. Goodbye.